Tutaj robią chiński bimber. Siemano, z tej strony C J. Oglądaliście już kilka odcinków z Pekinu. Pokazywałem wam już trochę życia na kampusie. Dzisiaj zabiorę was na wycieczkę do Zhangjiajie. Nie wiem, czy kojarzycie może to miejsce, ale na pewno większość z was pewnie oglądała film Avatar i kojarzy takie super góry. Ogólnie cała akcja się mniej więcej rozgrywała w tych górach. Jeżeli ktoś nie kojarzy, to wyglądają one mniej więcej w taki sposób. I dzisiaj wam pokażę od początku do końca, gdzie jedziemy, czym jedziemy, co bierzemy ze sobą, jak będzie wyglądała ta wycieczka i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, jak to przejdzie do końca, wiadomo, bo będzie dużo przygód na pewno. Jedziemy dosyć dużą zgraną liczbą osób, bo jedzie nas aż dziewiątka, z czego trójka Francuzów. Hotel mamy praktycznie u podnóża gór. Jest dosyć śmiesznie, bo przeważnie jak się jedzie w góry w październiku w Polsce, no to jest tak dosyć zimno, co nie? Może być temperatura około dwóch trzech stopni. Tak normalnie w nocy jest siedem gdzieś tam w jakimś mieście. No to tutaj będzie trzydzieści pięć stopni w ciągu dnia i dwadzieścia trzy w nocy, także nie muszę brać aż tak dużo ciuchów, co jest w sumie spoko. Jesteśmy, nie wiem czy wiecie, w Wuhan. Zhangjiajie jest położone około pięćset, w linii prostej czterysta dziesięć kilometrów, samochodem jest około pięćset pięćdziesiąt kilometrów. My jedziemy pociągiem, wyjeżdżamy jutro, czyli w poniedziałek o godzinie dziewiątej czterdzieści pociągiem. Mamy przesiadkę w Yichangu. Yichang, bardzo fajna miejscowość. Słyszałem, że tam jest y, największa tama na świecie. Niestety nie udało nam się tego tak ogarnąć, żeby zostać tam na chwilę, żeby zostać tam przynajmniej na jeden dzień. Więc uderzamy od razu, mamy godzinę przed, na przesiadkę, uderzamy do Zhangjiajie, no i tam już będzie cała akcja się rozgrywała. Póki co mamy zarezerwowany hotel, mamy wykupione wszystkie bilety i do tej przygody dochodzi jeszcze to, że nasz pobyt odbywa się od trzydziestego września do piątego października. Od pierwszego października do siódmego jest Święto Narodowe w Chinach, jest, jest siedemdziesięciolecie powstania Chińskiej Republiki Ludowej i nasłuchałem się od masy Chińczyków już, że będzie mega tłoczno. To się okaże. Jedziemy pociągiem za szesnaście dolarów z powrotem, dziesięć godzin, <laughs> będzie super, także lecimy dalej. Siemano, jest godzina dziewiąta pięćdziesiąt trzy. Jedziemy już pociągiem do Yichangu. W sumie nie wiedziałem, że to będzie szybki pociąg, myślałem, że to będzie jakiś zwykły, ale się okazuje, że jest szybki. A dlaczego szybki? Bo jedzie trzy paki na godzinę. Teraz akurat przejeżdżałem przez miasto jakieś sto na godzinę. Widoki mniej więcej są takie. W sumie udało nam się bez problemu dotrzeć na pociąg. W metrze trochę były ściski rano, no ale to wiadomo, ósma rano to wszyscy do roboty jadą. I się bujamy. Cisza jest mega duża. Ja tak naprawdę teraz prawie szepczę. A mnie słychać. Czy mnie nie słychać? Słychać bardzo wyraźnie. Lecimy.
Piotrek, co robimy?
Kupujemy bileciki i wbijamy się na Awatara.
Kupujemy bileciki, wbijamy się na Awatara, dostaliśmy taką kartę. Kartę upoważnia cztery razy do wejścia, bilet studencki sto szesnaście juanów, czyli jakieś sześćdziesiąt złotych. sześćdziesiąt złotych, no. Przed chwilą widzieliście wschód słońca, teraz lecimy powoli dalej do przodu. Au. Dobra, to wchodzimy. Dajemy ziomeczkowi kartę. Michał. A, no i trzeba palce zeskanować. Kciuka. No i co jeszcze? Że frytki do tego. A nie, to jest zabezpieczenie przed tym, że jak komuś się chce dać kartę, to nie wejdzie inna osoba, bo masz już zeskanowany swój palec, więc to chyba o to chodzi.
Tak, bo mógłbyś na przykład swój bilet po czterech dniach być dwa dni i odsprzedać komuś za pół ceny, nie?
No. No i są takie busiki fajne. Tymi busikami się ogólnie buja po całym tym parku, co nie? Jaki tu jest zapach? No pachnie takim lasem, co nie? Póki co nie śmierdzi w ogóle spalinami. Czy tam trochę wcześniej przy ulicy było trochę czuć. No i sobie panowie stoją. I czekamy na resztę. Ta duża naklejka siedemdziesiąt oznacza, że jest siedemdziesięciolecie Chińskiej Republiki Ludowej i są ogólnie święta. Czyli od dzisiaj do siódmego października. Ponoć ma być dzisiaj dużo ludzi. Zobaczymy, czy to prawda. No i ogólnie każdy busik ma taką naklejkę, co nie? Z numerem i...
Dobra,
Zmieniliśmy szybko busa. Taki trochę spontan. Wyszliśmy z tamtego na szybko, zobaczyłem, że ludzie biegną i wbiliśmy do kolejnego. Jest ósma rano jakoś. Eee, to jest już drugi bus. Idziemy w drugą miejscówkę. Tam tylko była taka przesiadka, taki punkt jakby... Nie wiem, jak to można nazwać, zatoka autobusowa, coś takiego, co nie? Skąd można ruszać w różne inne punkty, co nie? I właśnie teraz lecimy na ten główny punkt, tam gdzie można sobie coś zjeść i tam są spoko widoki i tak dalej. Ogólnie idzie wszystko póki co sprawnie i szybko. Zobaczymy, jak będzie dalej. Ale bus jest chyba w miarę pełny, co nie? No, lecimy dalej. Dobra, wysiadamy na stacji. Nie wiem, jaka to stacja, ale później się gdzieś dowiem. No i widoczek jest taki, następujący. A zaintrygował mnie dosyć znak, który jest tutaj. I mówi on, że tutaj jest McDonald's. Idziemy do McDonalda. Zobaczyć McDonald's w parku chińskim.
A.
Jest pizza europejska, jest amerykański kurczak, amerykańska cola. Prawdziwa chińska restauracja, byk. O, jeszcze hamburger. Wszystko w chińskim stylu. O, skądś znam te ciasteczka. Nie no, widoczki to są kozak. Maka. Podrobili McDonalda. Co jest? Gdzie jest McDonald's? Oh man, jak to ładnie wygląda. Ciekawe, czy to jest prawdziwe. No wygląda, no to jest plastik. sześćdziesiąt osiem, takie samo jedzenie kosztuje na kantynie jedenaście. Tylko że bez jajka.
O, to, to jest genialne, osiemdziesiąt osiem juanów.
Gofry. osiemdziesiąt osiem juanów za jedną, za połowę gofra, <laughs> pół truskawki.
Serniczek.
Ale się pan zebździł. Przypomina to trochę Zakopane. Co nie? Ej, dobrze, że nie szłaś tam z tyłu, bo z tych sobie szedł. Tak się go zebździł. Wzięła i przesunęła kamień po ziemi, co nie? Wiesz, o co chodzi?
Myślę, że jesteśmy za wcześnie, żeby coś tutaj zjeść.
Cesło?
以前这里是有块 线 路世界牌的。
No co, z... idziemy z nimi.
来，所有加入团的朋友，我们在这里稍微等一下，就是不服风云啊。
Tak.
然后呢，老九门
Światłowodzik. I to dosyć sporo tych światłowodzików.
都属于土司制度，所以会有我们自己的皇帝。
Kozak, który jest szerokopasmowy. Nie to co w Polsce. Cywilizowany i czysty kibel. Zobaczymy, czy mają dziurę w podłodze. Ty, ej, tu są stare zwykłe kible. Co tam masz? No dziura. <laughs> Czyli jednak nie cywilizowane. Nie no, cywilizowane. Jest czysto. Nie trzeba płacić. To jest najważniejsze. Nie wiem, po co piszą, że jest cywilizowane, jak nie ma wody. Nie można sobie rąk umyć. Nie polecam. Jak byś dał ocenę, Piotrek?
No tak średnio bym powiedział, no średnio. dwa na dziesięć. Nie wiem, nie byłem.
Ale śmieszne ogórki. Takie z kolcami. Kiwusie. Eee, co to jest? To wygląda jak morela. Wygląda to sztuczne, ale to nie jest sztuczne. Ogólnie wziąłem sobie buty do łażenia po górach. Tu są wszędzie takie schody kamienne i są strasznie śliskie. I się niewygodnie w nich chodzi. Także klapki Kubota jak najbardziej na tak.
Like can few of them.
Team. So, as you can see, I've been making some YouTube videos.
Yep.
And you are French.
Yeah, that's me.
Okay, so this is Timothy.
Yeah.
Uh, Tim, will you eat frog with me on in Wuhan street food?
Not in Wuhan. In France, yeah.
But what not in Wuhan?
Cause I don't know about the quality.
They, they, yeah, I've seen them and they look good, like the chicken.
Yeah. But I don't I don't trust them.
We can go. Hey, hey, have you been on the street food
Let's go there. Yep. Yeah, I've uh, eat I've eaten some uh, like roasted uh, meat,
in Wuhan? Yeah, yeah. Okay. Ah, let's try it, the frog here.
but not not from. No.
Why? Aj, aj, aj. Taka ciekawostka. W Chinach podrabiają nawet poręcze i są wykonane z betonu i pomalowane, ukształtowane, żeby wyglądały jak prawdziwe drzewo. Zaczek.